Polska jest największym producentem jabłek w Unii Europejskiej i trzecim na świecie. Aż 30% sadów Unii Europejskiej znajduje się w Polsce. Co roku w świat wyrusza prawie 5 miliardów polskich jabłek i aż 450 tysięcy ton koncentratu jabłkowego. Takie informacje podaje fundacja, która ma ambitny plan wypromowania polskich jabłek do tego stopnia, by stały się one stałym symbolem Polski. Polskie jabłko stało się więc już międzynarodową marką. Z drugiej strony to wydaje się tak codzienny owoc, że absolutnie nie zwracamy na niego uwagi. Popularyzacja polskich jabłek poprzez kampanię Jabłonki to jeden z projektów fundacji, który w tym roku po raz pierwszy przekroczył granice Polski i zahaczył o Wilno. Miło nam gościć w studiu Wilno panią Danutę Nieradę, prezes Fundacji State of Poland. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam miłych widzów w Wilnie.
Proszę panią,
To dla nas zaszczyt, rzeczywiście jesteście naszym pierwszym wypadem zagranicznym z naszą kampanią, także jesteśmy super szczęśliwi.
No właśnie. No właśnie, jak to się stało, że właśnie Wilno to na tej mapie pani fundacji znalazło się i czego tak naprawdę oczekujemy po tym takim wypadzie do Wilna?
Więc Wilno rzeczywiście jest naszym pierwszym przystankiem, ale będziemy szeroko tutaj dookoła nas opowiadać o jabłonkach. Naszym celem tego roku są nasi sąsiedzi bliżsi i dalsi. A Wilno chociażby dlatego, że chyba mamy tam sporo przyjaciół i będziemy promować nasze polskie jabłka, które właściwie nie wymagają promocji, bo są po prostu świetne i jak tutaj pani zdążyła powiedzieć, są tak popularne, że mówi się, że w każdym napoju jabłkowym na świecie jest przynajmniej kropla polskiego soku jabłkowego, bo jest on tak dobry i tak smaczny.
To jest reklama? Czy to jest takie reklama, czy to są faktycznie jakieś dane statystyczne, które no, są sprawdzone?
To są dane, a to dlatego tak się dzieje, że dzięki naszej pogodzie, czyli takiemu klimatowi stosunkowo łagodnemu, ale zróżnicowanemu, zimne noce i ciepłe dni powodują, że te jabłka mają taki nadzwyczajny kwasowy smak, taki głęboki. Dlatego się nadają bardzo dobrze do wszelkich produktów jabłkowych. I jest on ten produkt właśnie, ten właśnie sok jabłkowy, koncentrat jabłkowy jest poszukiwany na całym świecie.
Z tego co wiemy, to te polskie jabłka, które trafiły za pośrednictwem pani fundacji, to trafią do pierwszaków w postaci szarlotki. Wszyscy pierwszacy, którzy w tym roku poszli do pierwszej klasy, będą mogli odebrać sobie kawałek szarlotki. Czy jeszcze jakieś pomysły właśnie na Wilno? W jaki sposób te jabłka trafią do odbiorców?
<laughs> Tak, chcielibyśmy bardzo, żeby po pierwsze świętować jabłonki tak jak my tutaj w Polsce, czyli zacząć zauważać, że kiedy już kwitną w maju i dojrzewają w we wrześniu i są pyszne i smakowite, że można je świętować w każdym dowolnym formacie. Można zaprosić przyjaciół, można piec szarlotki, można nastawiać cydry, można gotować pyszne dania. I właśnie ta szarlotka, która trafi do pierwszaków, to w pewnym sensie to jest taki nasz koncept na jabłko, bo tak jak też pani wspomniała, jabłka są dosyć codziennym produktem, a tak naprawdę przygoda dopiero się zaczyna, kiedy właśnie zaczynamy je piec, smażyć i przygotowywać na zimę marmolady.
To może niech Pani zdradzi, jaki jest Pani ulubiony przepis na polskie jabłka, to znaczy jakie danie z polskich jabłek najbardziej jest chodliwe, że tak powiem.
<laughs> Ja lubię takie danie, które niestety nie ma popularności w mojej rodzinie, mianowicie wątróbka smażona z cebulą i z jabłkami i z tymiankiem. Uważam, że to jest absolutnie fantastyczne połączenie. Ale jabłka to przede wszystkim słodkości. Na przykład mam takie ulubione ciastko, które składa się właśnie z biszkopta, ze smażonych jabłek i ze słonego karmelu. To jest też bardzo dobre połączenie. Jabłka się po prostu dobrze komponują ze słonym smakiem.
Pani prezes, proszę powiedzieć, w materiałach promocyjnych kampanii jest powiedziane, że to jest kampania promująca polskie jabłka i polski styl życia. Co zatem chcecie promować tego polskiego życia? Czym on się różni od stylu życia, nie wiem, w innym kraju, chociażby na Litwie?
To chyba nie do końca mogę odpowiedzieć na to pytanie, jak się różni na Litwie. Chcielibyśmy właściwie od was się dowiedzieć, ponieważ jesteście na miejscu i możecie powiedzieć nam mnóstwo ciekawych rzeczy i na pewno z tego skorzystamy. Natomiast jeśli chodzi o jabłka, to właśnie ponieważ jabłko jest takim zwykłym przedmiotem, a jednocześnie tak pięknym, wspaniałym, bo przecież to jest bardzo często nasze pierwsze pożywienie, prawda? Po mleku matki bardzo często jemy właśnie przecier z jabłka i nawet czasem się mówi, że w żyłach Polaków płynie sok jabłkowy, a nie krew. Tak? Jesteśmy po prostu tak skolonializowani przez jabłka. Właściwie kogo się zapytamy, to albo jest sadownikiem, albo ma znajomego sadownika, albo zna kogoś, kto ma sady. Jabłka są po prostu wszędzie, wszędzie nam towarzyszą i to, co my chcemy zrobić, to zwrócić uwagę, jak one uczestniczą w naszym życiu, w jakie dają nam wspaniałe sposobności do świętowania. Kwitną na wiosnę, są wspaniałe, pyszne i dobre.
Czyli kraj kwitnącej jabłoni.
Tak, dokładnie tak.
Będzie Polska to kraj kwitnącej jabłoni. <laughs> Nie tylko wiśni, a już będzie też...
Tak, rozkwita na biało w maju, tak. My też mamy swoją kwitnące drzewo.
Proszę panią,
Mhm.
dokładnie, pani prezes, ale z drugiej strony producenci jabłek często narzekają, że kiedy są to takie urodzajne lata, to tych jabłek jest tak dużo, że nie ma co z nimi zrobić i bardzo dużo jabłek trafia na wysypiska śmieci wręcz. Czy ta sytuacja się zmienia? Czy to jest też właśnie jakiś pomysł, jak można jeszcze bardziej zagospodarować jabłka, żeby one się nie marnowały?
No, powstaje coraz więcej miejsc, gdzie można zrobić właśnie ten koncentrat z jabłek i to jest właściwie najlepszy pomysł eksportowy, dlatego że sam eksport jabłek jest dosyć problematyczny ze względu na różne
Wymagania.
techniczne problemy. Natomiast koncentrat jest znakomitym wręcz produktem, który dobrze się konserwuje i właśnie powstają przedsięwzięcia, które ten koncentrat będą robić.
A z drugiej strony jabłko to nie wszystko. Chodzi o to, żeby to jabłko było zdrowe. Często się słyszy, że no jabłko, żeby było właśnie ładnie wyglądało, to powinno być spryskane w ciągu roku z 30 razy. Czy faktycznie możemy powiedzieć, że polskie jabłka są ekologiczne, zdrowe i nie mają takiego dużego nadmiaru tych właśnie środków, pestycydów i różnych chemicznych środków?
Absolutnie. Po pierwsze wielka zasługa naszych sadowników, którzy to są prawdziwi pasjonaci. To są ludzie, którzy uparcie dążą do tego, żeby te jabłka rzeczywiście były najlepsze. Druga sprawa to nasz klimat, to, że mamy jednak mroźną zimę i że tego spryskiwania nie musi być, spryskiwanie nie musi być prowadzone w takich dużych ilościach, to jest też nasz plus. No i coraz to nowsze sposoby przechowywania, bo nie wiem, czy pamiętacie Państwo, ale jeszcze parę lat temu na wiosnę to jabłka były już, wiadomo, takim produktem nieco zmęczonym, powiedziałabym. A teraz dzięki nowej technologii, czyli tego hibernowania jabłka do momentu spożycia, powoduje, że właściwie jabłkiem możemy się cieszyć do późnej wiosny, a nawet początku lata.
Jak w Polsce, bo ta najszerszą jednak promocję prowadzicie Państwo w Polsce. Jak ta akcja Jabłonki przebiega, jaki ma przebieg właśnie w Polsce, co się składa na tą, że tak powiem, akcję Jabłonki?
Powiem tak, kampania jest bardzo prosta, bo Polacy uwielbiają jabłka i uwielbiają o nich mówić. Mamy mnóstwo odmian i właściwie jak się zapytamy kogokolwiek, to on już opowiada o swoich preferencjach i jest gotów się nawet troszeczkę pospierać, które jabłko jest najlepsze.
Ile jest gatunków polskich jabłek?
No więc to jest niesamowite, bo tak jak jeździmy czasem po krajach zachodnich, to widzimy, że na ogół w sklepie jest jabłko zielone i jabłko czerwone, a u nas w najmniejszym warzywniaku, gdziekolwiek w sklepie jest przynajmniej 6 odmian. Ale odmianek jest niewiarygodnie dużo. Teraz jest taka tendencja, żeby też odnawiać te stare jabłonie. No my pracując z Instytutem Ogrodniczym dostaliśmy w pewnym momencie 75 odmian, które oni produkują. 75.
Sporo.
I próbowaliśmy wszystkich, tak. To jest niesamowite w ogóle. Każdy jest na inną okazję, na inną rzecz. Także to jest rzeczywiście imponujące.
Jak długo trwa akcja Jabłonki, kiedy się kończy, jak można uczestniczyć, jak można właśnie w Polsce uczestniczyć w tej akcji, co można zrobić, jak można być uczestnikiem?
Na początku akcja była tylko we wrześniu, ale teraz widzimy, że właściwie od momentu, kiedy zaczynają drzewa obsypywać się kwiatami, czyli od maja, już właściwie można jabłonki świętować. U nas to jest przede wszystkim festiwal, na który serdecznie zapraszamy. Odbędzie się na plaży Poniatówce Warszawa. W Warszawie będziemy jeść, pić, słuchać dobrej muzyki, tańczyć i odprawiać tajemnicze rytuały, których nie chcę zdradzać, ale zapraszamy na wspólną zabawę.
Wszystko razem z jabłkiem, wszystko razem z jabłkiem. Pani prezes, podają Państwo na swojej stronie, że promujecie Polskę.
Oczywiście.
Rozumiem, że Jabłonki to jest tylko jedna z kampanii.
Tak.
Polska chyba przez wiele, wiele lat ta promocja Polski była bardzo zaniedbana i teraz naprawdę otwiera się takie szerokie pole do popisu, jak można i czy można i gdzie można, w jaki sposób promować Polskę.
Tak, to prawda. Mamy badania, które mówią o tym, że ci, którzy często mają być może niezbyt pochlebne zdanie na temat Polski, kiedy przyjeżdżają do Polski i widzą, jaka piękna jest, jaka gościnna Polska jest, 98% przyjeżdżających zmienia zdanie o Polsce oraz poleca innym. Więc wiemy, że mamy ogromny potencjał, niewykorzystany, opowiadania o Polsce w sposób apetyczny, chociażby tak jak właśnie w kampanii Jabłonki, ale nie tylko. Mamy w historii wiele ciekawych momentów, mamy wspaniałych ludzi, którzy bardzo często w wyniku zawirowań historii musieli z Polski wyjechać i bardzo często są za swoje dokonania znani tam właśnie w różnych krajach świata niż u nas. O nich też chcemy opowiadać.
Również na Litwie.
Również na Litwie oczywiście. I tutaj też zaproszę na nasz film Niepospolita, który można obejrzeć na kanale YouTube, na naszym kanale State of Poland, który właśnie o tym opowiada, o podróży pewnego bogatego, rozpieszczonego pisarza.
Pani prezes, czyli możemy spodziewać się, że jeżeli wracając do jabłek, że te jabłka będą nadal docierały na Litwę, nie tylko do pierwszaków, może też do emerytów, czyli rozumiem, że na mapie tej fundacji Litwa się znajdzie, Wilno.
Na pewno szykuje się straszny urodzaj w tym roku, także <laughs> na pewno tak się stanie.
Jesteśmy odbiorcami polskich jabłek. Dziękuję pani prezes serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Cóż, szanowni państwo, delektujmy się, spożywajmy polskie jabłka. Czas właśnie dobry, jesień. Również wszystkich pierwszaków zapraszamy do kawiarni Sakupę na polską szarlotkę z polskimi jabłkami. Cóż, życzę państwu wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru, może z jabłkiem w ręku. Do zobaczenia w kolejnych wydaniach Studia Wilno.